No cześć skorpiony, kochani. Robimy wasze czytanko na wrzesień. Miłość, praca, um, co jest najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem zodiaku. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, co wy tutaj będziecie wyprawiać. Zaczniemy sobie od miłości. Co wy będziecie wyprawiać we wrześniu? Miśki? Co to jest? No to nie wiem. A, dobra, no to już wiem. A jaka jest rada w takim razie? No, taka rada mało aktywna. Mm, dobra. Miśki, słuchajcie. Cholernie specyficzna sytuacja, to muszę powiedzieć. Ale to może być naprawdę dla, kurczę, nie wiem kogo, dla jednej osoby. Jest pokazane, że gdzieś ktoś siedzi w jakimś związku, który jest klatką dla tej osoby. I ten związek się właściwie już zakończył, ale cały czas się nie zakończył. W sensie, że ktoś już nie kocha, nie chce być, ale siedzi. Nie wiem, czy to jest wasza relacja, czy to jest relacja osoby, z którą wy macie romans. Dlaczego mówię o romansie? Dlatego, że fakt, że y, jakiś związek jest zakończony i ktoś już ma dość y, i być może już nic nie czuje i nie kocha i już najlepiej by już to zakończył dawno, jest spowodowany być może po części, nie w stu procentach, romansem z kimś innym. Tyle. Mamy pokazane, że jest z kimś jakiś romans i jest też jakaś relacja, która właściwie już umarła. To jest na takiej zasadzie, ja cię już nie kocham, ja już cię nigdy nie pokocham. Więc albo wy macie romans z osobą, która ma żonę lub męża, czy tam partnerka, partnerkę, partnera, albo wy macie dwie relacje. I wtedy byście mieli, no chyba że wasza relacja umiera i nie wiecie dlaczego, no to wtedy należałoby się zastanowić, czy wasz partner nie ma kochanki albo kochanka, wasza partnerka. Wiecie, o co chodzi? Ym, dlatego, że jest pokazane, że jakaś relacja jest cały czas, bo tutaj jest klatka pokazana, to jest na takiej zasadzie, a nie mogę się wprowadzić, a nie mogę, e, nie wiem, tego zakończyć, nie mogę wziąć rozwodu, może są dzieci, może nie wiem, coś tam jest klatkowe, ale ta relacja jest już właściwie zakończona. W sensie, że coś tu umarło w człowieku. Ale jak patrzymy, dlaczego to ma miejsce, dlatego, że jest jakiś romans, ktoś ma jakiś romans z kimś innym. Nie mam pojęcia, jak inaczej mam wam powiedzieć, Tę kartę. Nie mam żadnej innej historii w głowie. Jeszcze bym mogła powiedzieć, że jeżeli nie ma trójkątu i nie ma żadnych dziwnych klatek i tak dalej, to jeszcze bym mogła powiedzieć, że ktoś ma jakiś romans lub miał i rzeczywiście gdzieś tam się pojawiło uczucie, ale sytuacje wasze życiowe wam nie pozwalają być razem, bo na przykład mieszkacie daleko od siebie, albo praca kogoś powstrzymuje, bo ktoś tam gdzieś pracuje, czy coś takiego. Ale jest sytuacja w cudzysłowie bez wyjścia, no bo przecież wiemy, że nie ma w życiu sytuacji bez wyjścia. Nigdy. Zawsze jest wyjście z sytuacji każdej. Natomiast tu jest pokazane, że coś się kończy lub zakończyło, lub nie ma racji bytu, ale jest klatka. I mówię, albo są tutaj dwie osoby u kogoś, jedno umarło już całkowicie, ale siedzimy, a drugie jest romansem, albo wasz jakiś romans, czy jakaś relacja z kimś tam. Miałam mówić, że z innym skorpionem, ale nie musi być, ale z jakąś osobą relacja jest chyba zakończona, ale tak jakbyście myśleli, że powinniście być razem. Tak jakby, chyba, chyba, że, chyba, że tutaj jest jeszcze coś takiego, że to była tylko i wyłącznie relacja oparta na seksie i ktoś postanowił to zakończyć. Tylko i wyłącznie romans, nic, jakby nie rozwijało się to w, w żadną stronę. Takie coś ewentualnie. Słuchajcie, tutaj jest dziwna rada, bo jest pokazane, że los wam nie sprzyja i że to nie jest dobra y, chwila, dobry moment teraz we wrześniu, żeby podejmować jakiekolwiek decyzje, albo w zależności od tego, jaką macie decyzję do podjęcia, bo niektórzy z was już coś zakończyli, ale będą rozważać powrót. Jest pokazane, to nie jest dobry czas na powroty. Zastanów się, poobserwuj, nie rób nic, tylko obserwuj tak jakby z dystansu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kochani, nie tyle powrotu, co rozstania. Gdyby ktoś tutaj postanawiał, że idę w stronę romansu, biorę tutaj rozwód. Mówię, tu jest klatka, więc to ciężko będzie zrobić, ale wcale nie jest pokazane, że trzeba zrobić w tym miesiącu. Nie, nie wiem czemu, nie pytajcie mnie, jest pokazane poobserwuj jeszcze. Albo ten inny romans komuś się po prostu nie uda i y, to nie jest tak, że polecicie i tam będzie dużo lepiej. Albo z jakiegoś innego powodu należy się wstrzymać, bo tak jakby ten czas teraz we wrześniu to nie był sprzyjający czas na jakieś tam wielkie decyzje czy jakieś bardzo poważne zmiany. Jest pokazane, zachowaj ostrożność, trochę podejrzliwości, obserwuj z dystansu, nie rób nic. Trochę jest tak jakby zdaj się na los, a z drugiej strony ten los wcale wam nie sprzyja. Ale zdaj się na los, mimo że ten los wam nie sprzyja. W sensie zostaw to tak, jak jest, nie próbuj nic robić na siłę. I obserwuj, w sensie z dystansu, obserwuj, zobacz na tą sytuację z dystansu, ale nie rób nic.
Poobserwuj, ale nic nie rób. Miśki, tak to wygląda, jeżeli by chodziło o rady. Natomiast inna grupa skorpionów lub y, być może jesteście singlem, to jest bardzo specyficzny ten, bardzo specyficzny, um, jak się nazywa, um, ta rada jest bardzo specyficzna. Jest pokazane, że może coś we wrześniu się pojawić. Mam dwa przekazy, ja wam powiem dwa przekazy. Po pierwsze, może się coś we wrześniu pojawić, co jest trochę niestety iluzoryczne, ale wy byście myśleli, że to jest spełnienie marzeń, a tu jest pokazane, uważaj na manipulanta. Manipulant ma dwie wady, to znaczy być może jedną z tych wad ma. Jedna wada jest taka, że właściwie trzy, dobra, już powiem jakie. Jedna wada manipulanta, który mógłby się pojawić, na którego macie uważać, jest taka, że ma nieskończoną relację z przeszłości z kimś innym, to jest raz. Druga wada manipulanta jest taka, że jest manipulantem, czarusiem i trochę kłamcą, w sensie, że wami po prostu manipuluje. No to taka wada manipulanta, no to jejku, żeśmy się dowiedzieli. A trzecia wada manipulanta, że mieszka daleko i to jest relacja przez internet i w ogóle nie ma żadnego sensu ta relacja, w ogóle. Uważajcie, jest pokazane, uważajcie na manipulujące osoby na internecie. We wrześniu uważać na internetowe manipulujące osoby lub osoby, które mają coś nieskończone z jakiejś przeszłości. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, już jakby nie było żadnej osoby, nikogo nie ma, nie ma wracacza, nie ma manipulanta, nie ma internetu, nic nie ma, nie ma, nie ma. I wtedy patrzymy tylko i wyłącznie na singli. Mamy pokazane, że tak jakbyście podjęli decyzję, że właściwie lepiej nie mieć miłości, lepiej nie mieć związku, bo to są tylko noże w plecy, na cholerę się w to bawić. Karty rady pokazują, że po pierwsze, myślisz tak tylko dlatego, że jesteś nieuleczony z przeszłości, z jakiegoś tam związku, relacji i należałoby się temu przyjrzeć i się z tego wyleczyć, to jest raz. A dwa, takim myśleniem manifestujemy sobie przyszłość, w sensie, że albo nie będzie rzeczywiście nic ciekawego, albo będą przychodziły tylko, no właśnie, manipulanty jakieś, no. Jest pokazane, żeby nie wchodzić w takie myślenie, bo my sobie w tym momencie manifestujemy negatywną przyszłość. Gdzieś niektórzy się jeszcze muszą podleczyć z czegoś, co macie niespalone mosty i nie do końca coś jest zakończone, nie do końca zakończone, no nie jest zamknięte, niespalone mosty. Um, ale uważajcie na iluzję, uważajcie na manipulację, uważajcie na jakieś te, coś, co wygląda na spełnienie marzeń, a jest udawane. Uważajcie na takie rzeczy. Albo uważajcie na takie negatywne myślenie, o, moje marzenia się już nigdy nie spełnią, o, nie ma sensu się w to bawić. To nie jest, to nie jest dobre myślenie. Nie powinniście skupiać się w taki sposób na tym swoim życiu we wrześniu, bo to jest pokazane, że po prostu przyciągniecie no takie nie za bardzo fajne energie wtedy. Wiecie, o co chodzi. Także miśki, taka rada.
Jak to nie pasuje do waszej sytuacji, to to nie był przekaz dla was, nie przejmujcie się. Zobaczcie sobie na ascendent, zobaczcie sobie na księżyc, na słońce i ascendent w wedyjskim horoskopie. Może dużo bardziej rezonować. Także wiecie, na luziczku podchodzimy yy, i nie próbujemy na siłę dopasowywać do siebie. Dobra. Aha, praca. Czekajcie, jeszcze potasuję. Raz. Yy, czyli to była miłość. Praca. Misiaczki, skorpionaczki, praca, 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 praca. Może być zachwianie waszej stabilizacji. To może różne rzeczy. Słuchajcie, może być remont u was w pracy. Albo przeniesienie do innego budynku. Może być coś takiego. Remont, przeniesienie, ale może być jeszcze coś innego. Mianowicie niektórzy studiują, uczą się, robią dyplomy, albo ktoś was będzie wysyłał na jakieś kursy. Ogólnie mamy pokazaną kartę rozwoju we wrześniu. Cokolwiek to oznacza. Mogą być studia, kursy, dyplomy, albo jakiś inny rozwój, ale to jest pokazane, że okej, rozwój jest dobrze pokazany, to jest okej. To mogą być też staże jakieś, czy coś takiego. To jest okej, ale dlaczego ja mam, kurde, w głowie szpital uniwersytecki? Weźcie mi napiszcie ktoś w komentarzu, dlaczego ja mam w głowie szpital uniwersytecki. Taki uczący, taki teaching hospital, czyli nie taki normalny, zwykły szpital, tylko uniwersytecki szpital mam w głowie. No to jak ktoś wie, no to proszę mi to napisać. Jest pokazane, że idziecie w dobrą stronę, ale może być zmiana, już nie mówię o szpitalach, może być zmiana budynku, może być remont, bardzo możliwe, że jakiś remont lub coś, budowanie, naprawie, ale coś tak jakby miało być lepiej w sensie. Ale jest zachwianie stabilizacji, jest rozwój, ale ten rozwój powoduje was, być może u niektórych, że się zachwieje trochę wasze poczucie bezpieczeństwa, bo kochani, my czasami mamy tak, że jeżeli idzie jakaś, my ludzie, że jeżeli idzie jakaś zmiana, to czasami niektórzy no, tak jakby zostali wybici z takiego swojego bezpieczeństwa, z takiego swojego ciepełka. Wiecie, o co chodzi? Bo jeżeli my mamy stabilizację i wszystko jest pięknie poukładane, ładnie i tak dalej, i tak dalej, no to my się czujemy bezpiecznie. A tu jest pokazane, ale nie, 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 ty się masz rozwijać, a rozwój przynosi pewne kryzysy. Znaczy to nie jest jakiś kryzys, no to, to, to nie jest na takiej zasadzie, a co się dzieje, to nie jest na takiej zasadzie, ale może spowodować takie chwilowe takie zachwianie stabilizacji. I wy tak sobie myślicie, co się dzieje, co się dzieje. No mówię, chyba że sprawy, że przenoszenie do innych budynków, remonty, czy jakiekolwiek takie rzeczy związane z jakimiś nawet nieruchomościami, no to ewentualnie. Ktoś buduje dom, ktoś odnawia dom, ktoś remontuje, też może być.
Ale co chciałam mówić? Aha, rozwój jest pokazany bardzo pozytywnie. Tylko że nie czujecie się w tym tak super pewnie i tak super bezpiecznie. Dlatego, że wy się cały czas czegoś musicie uczyć albo się cały czas rozwijacie. Um, także takie coś mamy pokazane. Jest pokazane, żeby przejąć kontrolę nad, um, um, no, no nad tym wszystkim, nad tą swoją sytuacją. To, co możecie robić, to, co możecie kontrolować, żeby kontrolować. Jest pokazane, żeby um, działać rzeczywiście. Jest pokazana karta kontroli, działania i motywacji, ale jest również pokazana karta pewności siebie, żeby być bardziej pewnym siebie. Więc to dla tych, którzy tutaj potrzebują więcej takiego kopa, w sensie, że motywacja, um, co ja to powiedziałam, pewność siebie, motywacja, działanie. To jeżeli ktoś potrzebuje kopa, jest pokazana rada, żeby coś takiego robić. Dla jeszcze innych z Was jest pokazana jakaś hierarchia, to może być szef, szefostwo, jakaś struktura gdzieś tam ponad Wami, jakaś osoba, która ma być może więcej dokszta- dokształcenia, więcej wykształcenia czy coś takiego. Alternatywnie, jeżeli to jest firma rodzinna, ojciec, mąż, starszy brat czy coś takiego. Jest pokazana ta osoba pozytywnie jako albo pomocna, albo osoba, której należy się słuchać, jeżeli jesteście w takim, w takim położeniu, że musicie wykonywać jakieś polecenia, albo osoba, której można się poradzić lub skorzystać z pomocy tego człowieka. Być może coś a propos szacunku dla tej osoby, że, że tam gdzieś, żeby okazać, czy coś takiego. Ale to mi przyszło teraz tak zupełnie, zupełnie z odwłoka. Ja nie mówię, że nie szanujecie. Ja mówię tylko, że gdyby ktoś gdzieś miał jakieś takie pojęcie, że a ten szef to jest dupek, czy coś takiego, no ale to jest osoba, która na przykład pracuje dwadzieścia lat dłużej niż wy, ma więcej dokształcenia. Wykształ... Co ja mam z tym dokształceniem? Kurde, może się dokształcacie, no to ewentualnie. No to idziecie w dobrą stronę. Jest pokazane rób, tak, do, dobrze, tak jakby dobry pomysł z tym dokształcaniem. Bo cały czas mam, cały czas mówię dokształcenie zamiast wykształcenia. W każdym razie szacunek ewentualnie dla jakichś tam ludzi tam gdzieś tam wyżej w hierarchii. Ehm, dobra, już. Praca była, co jest najlepszego do osiągnięcia? Aha, czekajcie. Co jest najlepszego do osiągnięcia we wrześniu? No, miśki. No, to to ja rozumiem. To nie, to miśki. No, to, to, to ja rozumiem. Więc teraz tak. Wracamy wszyscy, którzy no, mają jakieś tam problemy w związkach czy w pracy, do rad, które tam żeśmy powiedzieli przed chwilą. Robimy te wszystkie rady, to wtedy to wszystko osiągniemy. Po pierwsze, niezależność. Niezależność finansowa, niezależność emocjonalna, uwolnienie z jakiegoś tam, nie wiem, jakiegoś bagażu z przeszłości, z jakichś lovelasów, z jakichś tam, nie wiem, pozerwaniach, jak, nie wiem, jakieś tam uwolnienie. Singiel y, może poznać jakiegoś króla buław, jest pokazane, żeby sobie manifestować to, co chcecie rzeczywiście zamanifestować w swoim życiu. W sensie, to co mówiłam wcześniej do singli, nie myśleć negatywnie, nie myśleć w taki sposób, w jaki my wymyślicie. Jest pokazane, jak będziecie myśleć o tym, czego chcecie, kogo chcecie spotkać, nie w sensie imię i nazwisko, tylko jaką osobę chcecie spotkać, to ta osoba jak najbardziej tutaj może nawet we wrześniu już się jakoś zmanifestować. Więc singiel może nawet kogoś poznać. Jest pokazane, manifestuj sobie to, myśl o tym, czego chcesz. To jest raz. Dwa, niezależność finansowa, motywacja do pracy, działanie, więc tutaj mówimy wtedy o pracy, świetne karty. Cały czas tego maga macie, czyli możecie to osiągać, co chcecie osiągać. Macie najlepsze, jakby, jakby to powiedzieć, macie zdolności i predyspozycje do tego, żeby osiągnąć bardzo dużo w, we wrześniu. Jest gdzieś skorpion, który w tej karcie singla ma pokazane, że może się uwolnić od jakiegoś związku, który nie działa i tak naprawdę no, już nie ma racji bytu i należałoby się uwolnić. Więc wtedy ta karta singla i karta uwolnienia, również karta nowego romansu, no jest możliwe, że we wrześniu ktoś coś takiego będzie robił. To są dosyć pozytywne karty. Patrząc na to, jakie niezbyt pozytywne były wcześniej, oznacza, że trzeba zmienić swoje zachowanie lub myślenie, albo jedno i drugie. I wtedy wejdziecie na tą lepszą drogę. Także miśki, spokojnie, spokojnie. Yy, to był... Zaraz, co myśmy zrobili? Miłość, praca, co jest nam... Aha, wy, wy z każdym znakiem? Tyle już? Czy ja coś ominęłam? Miłość, praca. Co jest najlepsze? Nie, no tyle. Kurde. Tak jakieś mam wrażenie, że coś ominęłam. Kochani, od barana do rybeczek. Ym, pomiędzy, co jest pomiędzy wami i każdym znakiem zodiaku. We wrześniu. My pytamy o wrzesień cały czas. I rybki. Kochani, z baranem macie kartę dawania i brania. Co to może oznaczać? Zwroty długów, prezenty, yy, jakieś inwestycje wspólne, cokolwiek, co może być z, z jakimś materialnym czymś związane. Ktoś daje, ktoś, yy, ktoś coś zyskuje, jest to równomierne, jest to sprawiedliwe, jedno inwestuje, drugie inwestuje. Może być też inwestycja swoich uczuć. Jedno inwestuje uczucia, drugie inwestuje, czyli my inwestujemy i się nam zwraca. Jest to sprawiedliwe. Ewentualnie prezenty lub propozycje lub zaproszenia. Bardzo dobra karta. Z bykiem niezakończony, niezakończona sytuacja, niezakończony biznes lub problemy z jakąś zagranicą lub z internetem. Albo bardzo dziwna relacja internetowa, zupełnie jakby nierozwijająca się, ale też się nie kończąca. Ale jeżeli e, myślicie, że na przykład z bykiem już zakończyliście tą sytuację, że już nie, nie spotkacie się nigdy, że zerwaliście, niespalone mosty mamy pokazane, co oznacza, że nawet i we wrześniu osoba się może co? No odezwać, no to proste.
Z bliźniętami mamy pokazany wybór. Były jakieś, yy, było, była jakaś decyzja do podjęcia. Może wy razem mieliście decyzję, no to podejmiecie we wrześniu, albo y, jakieś skutki jakiejś decyzji we wrześniu będą pomiędzy wami i bliźniętami. Jeżeli ktoś miał dwie osoby, no to wybierze, jeżeli jeszcze nie wybrał. Ale tak jakby ograniczyły się opcje, jakby tak jakby był wybór, były opcje, mm, właściwie to ja się zdecyduję na jedno. Możliwe, że wy razem w coś inwestujecie, czy razem coś robicie i to jest wasza decyzja wspólna, ale możliwe, że czekaliście na czyjąś decyzję, może ktoś miał dwie osoby, ta decyzja jest pokazana we wrześniu. Miśki, raczuliś. Kiepsko. Tonia. Niestety, z rakiem jest pokazana karta przegranej. Słuchajcie, pewnie, że może oznaczać, że związek nie ma sensu i że należy go zakończyć i że się tutaj już nic nie da zrobić, ale może również oznaczać, że związek, powiedzmy, nie ma aż takich strasznych problemów, ale problem macie wy we dwójkę z czymś innym. Na przykład z tym, że chcieliście we wrześniu coś rozpocząć albo coś uzyskać, coś zrobić, coś załatwić i karta przegranej, że to się może nie udać we wrześniu. Ale również może być tak, że jedno z was się czuje tak jakby przegrało w związku z drugą osobą. Nie wiem kto, bo tutaj jest skorpion i rak, to tak naprawdę to oboje możecie się tak czuć. Miśki z lwem mamy pokazane wychodzenie z cierpienia. Albo przychodzi ktoś naprawiać szkodę i wyjmować nóż, który kiedyś wbił w plecy, albo po prostu się ktoś z kogoś leczy i nie będzie już cierpiał. Z panną mamy pokazaną kartę sądu ostatecznego. Jeżeli nie są to sprawy urzędowo-sądowe, nawet wasze wspólne, w sensie, że wy coś załatwialiście dla siebie razem, dom kupujecie czy cokolwiek, to mogą to być jakieś ostateczne decyzje. Ktoś podsumowanie robi wielkie, a jak zrobi podsumowanie, które jest dobrze robione, w sensie, że oparte na faktach i na wszystkim, co my mamy tutaj e, wziąć pod uwagę, to podejmie ten ktoś decyzję. I ta decyzja może być podjęta we wrześniu. Z wagą mamy negatywnie pokazaną pracę. Albo to jest romans w pracy, albo nie wiem, może był, może praca teraz jakoś kuleje przez to, że z wagą się musicie widywać, a nie chcecie się widywać. No różne mogą być takie rzeczy, ale w związku, w relacji mamy jeszcze pokazane, że praca może wchodzić między was. Ktoś pracuje, ktoś pracuje za mało, ktoś pracuje za dużo, nie widujecie się, albo ktoś ma pretensje, że za mało pieniędzy, nie wiem. Problem z pracą, ale rzutujący na wasz związek. Albo brak współpracy i skupienia się na sobie nawzajem i wtedy też związek niestety kuleje. Z innym skorpionem mamy lowelastwo niestety pokazane, kochani. Tak przychodzi, odchodzi, przychodzi, odchodzi. Na co przychodzi? Na seksy, zwrócić na siebie uwagę, narcyzik, jakieś takie zyga do was. A jeżeli jesteście w, w takiej w miarę dobrej relacji we dwójkę i ta relacja nie jest tylko i wyłącznie na seksie oparta, Po pierwsze, uważać na lovelasów zewnętrznych, żeby nie było podrywania przez jakieś osoby trzecie, to jest raz. A po drugie, być może zazdrość i jakieś kłótnie. Jeżeli macie w miarę dobrą relację, to ewentualnie coś takiego. Ale jeżeli ta relacja nie jest stabilna ani stała, to to, to nie jest dobra karta dla związku, kochani. Z Strzelczykiem macie kartę. No i teraz tak, kochani. Po pierwsze obsesję. Obsesja na punkcie, jedno na punkcie drugiego. Po drugie kontrola, po trzecie ego yy, i być może jakieś toksyczne rzeczy. Możliwe, że jesteście od siebie uzależnieni, ale możliwe, że ktoś ma uzależnienia. Toksyczna relacja, uważać na diabła, jeżeli chodzi o strzelca. Yy, może też wchodzić między was osoba spod znaku koziorożca, jeżeli znacie taką osobę. Z koziorożcem niestety karta kłamstwa i oszustwa. No to to by pasowało do tego, co powiedziałam przed chwilą. Koziorożec wchodzi między was i strzelca, a z koziorożcem jest karta oszusta. Kłamstwa, oszustwa, to jest dziwne, ale może być taki trójkąt. Skorpion, strzelec, koziorożec. Ale jeżeli nie, no to się nie przejmujcie. Oszustwo, kłamstwo, zdrada, ktoś coś ukrywa albo się ukrywa. W sensie ghosting na przykład. No to to nie jest dobre między wami i koziorożcem. Z wodnikiem mamy bardzo dobrą kartę. Patrzę, co macie z rybkami. Bardzo dobrą kartę z wodnikiem. Tutaj y, ktoś się komuś bardzo podoba. Y, mogą być jakieś gesty w kierunku siebie nawzajem. Y, mogą być jakieś nawet romansowe rzeczy, ale rzeczywiście bardzo się ktoś komuś podoba, zwraca uwagę, jest bardzo dużo pasji i takiego zainteresowania drugą stroną. A z rybkami mamy kartę podejmowania decyzji, być może odcinania jakichś osób lub odcinania jakiejś przeszłości, albo decyzje jakieś wspólne, które podejmujecie, które są ważne. Rozmowy, szczere rozmowy i yy, szczere rozmowy i co? I dochodzenie do jakichś tam wniosków, podejmowanie decyzji. Z rybami takie coś macie. Miśki, karta anielska. Miej otwarty umysł. Twoja bratnia dusza może być inna niż się spodziewasz. Czyli mogłaby do was przyjść bratnia dusza, która no, normalnie byście może aż tak bardzo na tą osobę nie zwrócili uwagi, a się okaże, że to jest bratnia dusza i was będzie przyciągać do siebie. Albo jakieś rzeczy, których nie wiesz na te- nie wiecie na temat istniejącej jakiejś bratniej duszy. Miśki. Pamiętajcie, to, co jest do osiągnięcia we wrześniu, to są bardzo dobre karty. Jeżeli tylko będziemy słuchać tych, tych rad i nie będziemy robić głupot, no to te rzeczy, które są do osiągnięcia, to są do osiągnięcia. Także spokojnie. Ja nie mówię, bo wy mi zaraz powiecie, a jak to, skoro ja mam nic nie robić w związkach, tylko obserwować i czekać, to jak to będę wolna? No może to prowadzi do wolności i do niezależności. Może właśnie chodzi o to, żeby przeczekać i zaobserwować i zaplanować lepiej swoje działanie. Może to prowadzi do jakiejś niezależności później, także spokojnie. Yy, miśki tyle. Pamiętajcie, że myślenie też trzeba zmienić, co po niektórzy, zwłaszcza single, jeżeli chodzi o takie pesymistyczne podejście. Miśki tyle. Widzimy się na innych znakach, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.